Siema, z tej strony Reksio, a dzisiaj sobie gramy w Rec Rooma i jak filmik się spodoba, to zostawcie lajka, jak chcecie, i suba, bo jak wam się film podoba, to zostawcie lajka. A jak dacie suba, to wtedy bardzo lubicie ten film. Taka jest prawda. I dzisiaj sobie będziemy w Rec Roomie jeździć autami. Tak. Ja w ten tryb grałem, tylko że wiecie, bez was. I patrzcie tu. Pop, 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 pop. Jedziemy, próbujemy dzisiaj na koniec jechać, bo ja raz dotarłem, ale raz. To kiedyś poza kamerami. Jeszcze nie umiałem tak nagrywać, wiecie? Bo nie wiedziałem, jak się nazywa OBS Studio, naprawdę. Wiecie, to widzieliście kiedyś takiego człowieka, który nie wie, o kurde, jak się nazywa OBS. OBS Studio! O nie, nie, widzowie. O, okej, jest dobrze. A nagrywa się? Nagrywa się. Bo ogólnie to nie miałem z Backrooms to nagrać, ale przez chwilę jakby wywaliło nagrywanie. I było słabo, więc... Okej, no kurde, what co? Dotrzemy chyba na koniec za pierwszym razem, to wtedy pójdziemy na inną... Wiecie, co pójdziemy na... I jak, pani widzowie, ja o kurde, za wiecie, za, ała, za dwa, back to start, jeden finish. Jakby co widzowie, to za 2 miesiące, bo co miesiąc mogę sobie kupić, no, coś za 50 zł. I w ogóle, au, ja chcę sobie to coś powiedzieć. Jakby, wiecie, jak to powiedzieć? No. Nagrywa się, że po prostu, no za 2 miesiące, patrz, co miesiąc mogę coś za 50 zł kupić i no, jak będzie nowy miesiąc, no bo widzicie ten dzień, nie? To wtedy, tak jakby, to wtedy kupię sobie Robuxy na Levitation Animation, a później na drugim miesiącu kupię sobie te Cuphead. I jak będziecie chcieli Cupheada, to właśnie go kupię, bo ja nie. I tak samo, patrzcie, znacie Dynieczka? Prawdopodobnie tak, bo ma 40 subów i właśnie i on właśnie nagrywa z Cupheada A jego wyświetlenia mi się podobają. <laughs> Ej, dawajcie, widzowie, trolujemy. <laughs> Jeszcze, widzowie, jeszcze raz idziemy, nieważne. Znaczy, jak się teraz wywrócimy, to po prostu idziemy na innym, nie? O kurde, jak mnie ten typ popchnął, ale chociaż widzę, co się dzieje przede mną. O kurde, wpadamy w poślizg. Uwaga, pomocy. Wpadliśmy przed... O. Co się stało? No sorry, widzowie. O, okej. Troś... Pato. Wyskoczymy, widzowie. Ziu! O. Okej, jadymy. Ej, jak dotrzemy do końca, to będę z siebie szczęśliwy. Ale drift. Okej, widzowie, mam nadzieję, że ten film nie jest aż taki nudny. No bo widzowie, jak ja zaczynam swój kanał, to moje filmy były nudne, co nie, widzowie? Ale są coraz ładniejsze, no patrzcie. Możecie już wybrać 720 pikseli, chociaż mój laptop nie pozwala na to, żeby było 1000. Bo na 1000 to w sumie są prawie wszystkie filmy i no. Tylko jakieś filmy Jacoba i tak dalej, 4K. O kurde. Chciałam powiedzieć, bo ja nie przeklinam. I to chciałem kolejny raz na dół. I ogólnie to mi się podoba. Okej, wysiadamy i siup. Okej, idziemy na coś innego. Na co? Na park nie, bo to jest tylko w końcu, nie? Jak chcecie, to Roblox Hobby Ban. Ej, Tycoon, dawajcie Tycoon. Tower Tycoon. A nie, bo to na dwie osoby. To może Sonic. A nie, myślę. O kurde. O, meme L. Kurde. Krusty Red. Nie, dawajcie meme. No. Winda memów. Memowa winda.
Co się dzieje? Okej, widzowie. Pip, pop, pop, pop. Widzowie, tańczymy! Mam nadzieję, że nie będzie praw autorskich. Patrzcie. Mm, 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 mm. Ale fajne. Ej, widzowie, mam nadzieję, że praw autorskich nie będę miał, co nie? Nie ma. Stupid. O kurde, Sonic. Ej, widzowie. Wy tego nie możecie słyszeć. Ja to oczywiście słyszę i mnie to denerwuje. D, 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 D. No. Czy to się skończy? Okej, widzowie, bo ja wam nie mogłem tego. Trochę wam podgłośnię, ale nie za mocno. I też wam się zapytam, jakie chcecie odcinki? Czy długie, czy krótkie, czy średnie, czy fajne, czy długie? Bo ja wiecie, ja chcę, żeby... Ty, Minecraft! Minecraft! Czemu tutaj nie da się iść? Ej. Ja znam tą muzykę. O, i creeper tu wybuchnął.
Widzowie, to chyba było na tyle z tego odcinka. Więc jak film się podobał, to zostawcie lajka, suba z dzwonem i komentarzyk jakiś, żeby był miły, bo nie piszecie mi komentarzów i mnie tak smutno jest. Nie no, poczekajcie. Ej, poczekajcie, widzów. I, u, i, mm, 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 mm. Okej, kolega do mnie dzwoni. To. La, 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 la. Pa, widzowie, lubię was.